Cały czas, kurwa, przez cały film zza kamery głupie miny trzaskał.
Mów coś.
O kurwa, no to będzie dobre, no. Dzisiejszy program zaczynamy od faktów, a kończymy na informacjach.
No ale ty patrzysz w kamerę, a
No patrz się w kamerę.
Dobra, teraz, teraz, spokojnie. No. A to już koniec faktów w tych faktach, reszta faktów po faktach. Dziękuję, do widzenia.
Ej, skończę nagrywanie, ja to wkleję.
Będziesz to kleić?
Tak. Przecież tak to muszę skleić, żeby w dziennik wklepać i tak dalej.
No dobra.
Ej, a Mateusz, ja tak myślałem. Pokazałem jeden, a ty już.
No
Zrobię ci się, ale będziesz miał takie.
Będą czerwone.
A ty co jak Silver, kurwa, celownik w dole masz cfelu jebany?
Ja na banie celuję.
No też na dół patrzysz? Dobra.
Ogląda się zakaz, stary. A widziałeś tego typa? Spalonego u niego?
Tak.
Kurwa, co za chuj.
Co jest?
Dalej! Grysi są. Bo będziesz jak z minisem.
Co jest siwy? Podnoś łapy.
Ty, kurwa.
Ej, ale ja nie wiem, jak w to się gra. To grajmy w jedynki.
Jedynki, ale tylko że głową.
O, tak, możemy strzelać tylko głową.
Masz, ty nagrywaj. Jak.
Czego ja?
Kurwa!
Ja mam nagrywać?
Zamknij pysk, bo ci wyjebie, kurwa.
Ty kurwa nie lokał, kurwa, z kamerą jak podał.
Okej.
Pyk, pyk, pyk.
Ale strzały takie na odpał i w pizdę.
To dawaj do mnie.
Ja tylko
W sumie ja bym strzały robił tylko takie, na przykład, że teraz bym się obrócił i zapierdolił.
U, stoję.
A weź to wyłącz, kurwa, bo się
Ja też.
Bo to będziesz miał zajebany cały ten. A ja on dwa razy dotknął.
Siusiaczek malutki.
Ja na początku roku zemdlałem.
Nie zjadłem, zjadłem kory zaraz nie
Ja bym zjadł, ale za 10. Lista Kraków, field tested.
Ja bym ci za 2 kilo złota bym ci odwalił dwa.
2 kilo, 2.